Piłkę do dobrze ustawionego przecież Koksa pod koszem.
Filipowicz poczekał na zasłonę od Vucicia. Zaprasza go do akcji dwójkowej.
Wow.
Jeszcze Tomaszewski po asyście Chorwata.
Piękna zespołowa akcja po linii końcowej. Tym razem Wojtek Tomaszewski wykonał kolejny świetny ruch.
Michalak za trzy punkty.
Garbacz przy nim oczywiście Mofit. Blisko przechwytu, dlatego będzie musiał odegrać do Younga. Ależ podanie Kostrzewski przepięknie przeskanował, niczym rasowy, rasowy rozgrywający. Brawa dla Younga za to podanie. Palce.
W tym momencie no, musi znaleźć jakieś inne zastosowanie niż takie rzuty trzypunktowe, bo to w tym momencie jest woda na młyn dla gospodarzy.
Siedem zbiórek ma już Trey Wade w dzisiejszym meczu. Zrobiło się pięć punktów różnicy, oczywiście niewiele. A tymczasem Roman Szymański po asyście Liama O'Reilly'ego powiększa prowadzenie gospodarzy i teraz Boris Balibrea reaguje.
Wow! To, czym mówiłeś w pierwszej połowie, to depnięcie e, O'Reilly'ego z miejsca praktycznie na jednym końcu.
Roman Szymański przychodzi z zasłoną, Durham jej nie wykorzystuje. Jeszcze Wade do O'Reilly'ego i są trzy punkty.
A!
To chyba była wrzutka na alley-oop do Wade'a. Jeśli tak, no to brawa dla Amerykanina, że jeszcze się zorientował, że może zagrać podanie.
Tak, mimo że to było właśnie tak jak powiedziałeś, Radku.
Tig. Przerzucenie na drugie skrzydło. Kafiej teraz nie skorzystał z zasłony i Szymon Wójcik efektownie.
Pięknie. Tak, pięknie tutaj rzeczywiście nabiegł. Świetnie. Najpierw Kafi pięknie z wodem.
Druga kwarta od tej pierwszej. Łapeta stawia zasłonę, wysoko wyszli zawodnicy, ale Łapeta pod koszem blokuje go Holman. Arik Holman, świetna akcja w obronie, ale to i tak Spójnia do przodu.
Luta musi dużo się nabiegać, żeby wyjść po piłkę. Halford po zasłonie do Boguckiego. Nie ma punktów, ale jest dobitka Lideja. I to jest właśnie to, o czym mówił trener Krzysztof Roszyk. Ta energia i zbiórki. Przede wszystkim to daje swojemu zespołowi Seth Lidej. Jak na załączonym obrazku, dwa w jednym. I Amerykanin z kolejnymi punktami. Ma ich już na koncie sześć plus pięć zbiórek.
Oczywiście o nieobecnych, a więc o e, Laksie i o Greju, choć jego widać i widzicie Państwo w statystykach. Teraz efektownie! Jest nieprawdopodobny dunk! Poszedł w górę Petrasek i chciał...
Będzie odgwizdany jakiś faul. No i teraz Mazurczak przy Klasenie. Chce odebrać mu piłkę. Zrewanżować się za tą grę, ale Klasen teraz do Zębskiego, blok Borowskiego z pomocy. No i Mazurczak. Cuthbertson z góry, świetne przejście z obrony do ataku. Trener Winnicki poprosi o czas.
Tak, tym razem troszeczkę łatwiej zdobyte punkty z kontry, a więc trener Winnicki rzeczywiście nie lubi takich sytuacji i szybciutko reaguje.
No tutaj trzeba było podawać do Mileticza, moim zdaniem, w tej sytuacji.
Albo kończyć z lewej strony, przecież tutaj ta cała defensywa była przesunięta. A tutaj e, jedna z niewielu.
Pluta. Postraszył Chylińskiego akcją na prawą stronę, a dogrywa nad kosz do Setha Lideya. Fantastyczny mecz gra dzisiaj Seth Liday. Jest dosłownie wszędzie, jest go pełno. trzynaście.